Stajemy w miejscu nazwanym kiedyś Szwajcarią Dobrzyńską, w którym od ponad roku stoi Pomnik Narodowej Pamięci. Pod tym pomnikiem chcę w imieniu organizatorów tej uroczystości pokłonić się ułanom szóstego Pułku Księstwa Warszawskiego, Strażom Pożarnym z ich naczelnikami, pocztami sztandarowymi, pocztami szkół w gminie Zbójno i w gminie Brzuze, które przychodzą do kościoła, dziękując dyrekcjom tych szkół z pamięcią, że Kościół przecież jest stróżem przeszłości, piastunem teraźniejszości i siewcą przyszłości. Wszyscy jesteśmy synami tej ziemi. Wszyscy pochodzimy albo z pnia rycerskiego tej ziemi, jak chociażby pan Ludwik Chełmicki z Warszawy, herbu Nałęcz, przedstawiciel zacnego i walecznego rodu tej ziemi. Wszyscy jesteśmy z drugiego pnia, pnia chłopstwa, bo jak powiedział jeden z ojców naszej niepodległości, Wincenty Witos, przetrwaliśmy, dlatego że chłopi zachowali wiarę, ziemię i język. Dlatego można było jedenastego listopada tysiąc dziewięćset osiemnastego roku ogłosić niepodległość Polski, której mało kto wierzy. Po stu dwudziestu trzech latach niewoli naszych wrogów, przede wszystkim Rosjan, Niemców i ówczesnych Austro-Węgier. Powstała Polska, ta, która z dumą przez sto sześć lat, mimo przerwanej niepodległości, mimo lat komunizmu, trwa, choć to trwanie nie jest całkowicie pewne. piątego grudnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, jeszcze nie minęły dwa lata, na spotkaniu Naszym z ojcem Przeorem zgłosiliśmy potrzebę wzniesienia w tym miejscu, gdzie jest najwięcej ojczyzny, pomnika Narodowej Pamięci Ziemi Dobrzyńskiej. Niektórzy z Państwa staną dziś być może pod nim po raz pierwszy. czwartego lutego dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, kiedy świętowaliśmy kolejną rocznicę Powstania Styczniowego, na spotkaniu w refektarzu powiedzieliśmy, że chcemy ten pomnik wznieść. I wtedy mówili niektórzy, poczekajmy powoli, może za rok, może za dwa. A myśmy go wznieśli w niecały rok. Wysiłkiem tych, którzy dawali po sto złotych. Tak jak w dzisiejszej Ewangelii. Dawali swój wdowi grosz, a także tych, którzy byli decydentami grosza społecznego. Udało się zebrać kwotę ponad dwustu tysięcy, bo tyle kosztował ten pomnik. Pomnik wzniesiony w najtrudniejszym bodaj miejscu do budowy pomnika. Pomnik, który jest pomnikiem żywym. To pod nim odbyły się już pierwsze uroczystości Dnia Żołnierzy Niezłomnych pierwszego marca, trzeciego maja, pierwszego września. I dziś jest kolejna uroczystość pod tym pomnikiem, który jest pomnikiem żywym. Dziękuję więc raz jeszcze wszystkim darczyńcom, którzy z potrzeby serca ten pomnik wznieśli. To jest pomnik nas wszystkich. To jest pomnik tej ziemi, Narodowej Pamięci Ziemi Dobrzyńskiej. Polonia semper fidelis, mówił dziś ojciec profesor, który przemawiał jakże mocnym i ważnym głosem. Polska zawsze wierna. To w tym pomniku, jako jedynym na ziemi dobrzyńskiej, są grudki ziemi zebrane ze wszystkich miejsc, gdzie walczyli synowie i córy tej ziemi. Nie ma takiego pomnika. Wśród stu trzynastu pomników i tablic epigraficznych i epitafijnych na ziemi dobrzyńskiej dotyczących polskiego naszego patriotyzmu, umiłowania tej ziemi, tylko w jednym miejscu są grudki ziemi z grobów tych, którzy polegli na różnych frontach. Od Ancony, poprzez Lizbonę, poprzez Monte Cassino, poprzez niemieckie obozy koncentracyjne, Tam są grudki ziemi z tych grobów. Ten pomnik żyje. Do tego pomnika ojciec Przeor wielkim trudem wzniósł nowe schody, na które mieszkańcy tej ziemi, tego miejsca czekali ponad sto siedemdziesiąt lat, bo kamienne schody wzniósł ojciec Piotr Ochlewski w tysiąc osiemset pięćdziesiątym siódmym roku. Pójdziemy dziś nowymi schodami. Ten pomnik żyje. Poeta Ściepienia i kamieniarz w ostatnich dniach odnowił jeszcze liternictwo na tym pomniku, bo zdawało nam się, że ono nie dość błyszczy sławą i pamięcią. To w tym pomniku zawarte są grudki ziemi i pamięć o tych sześć i pół tysiąca ofiar i walczących o wolność tej ziemi. Od Jakuba Rokitnickiego z Rokitnicy koło Strzyg pod Rypinem, który wyprawił na bitwę pod Chocim w tysiąc sześćset siedemdziesiątym trzecim roku stuosobowy oddział husarii ziemi dobrzyńskiej. Aż po studenta Marcina Regla, który został zamordowany przez komunistów z Urzędu Bezpieczeństwa w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym roku w Gdańsku. Wśród tych ofiar jest Norbert Zieliński, który prowadził naszych konfederatów w tysiąc osiemset sześćdziesiątym ósmym roku. Jest kapitan Jan Dziewanowski, który walczył i zginął pod Somosierrą. Tam jest pamięć o Kalikście Bożewskim, którego tablica jest z prawej strony części nawy tego kościoła. Tam są wreszcie ojcowie karmelici, więzieni tutaj po powstaniu styczniowym i wszyscy duchowni więzieni w okresie od października dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku do tysiąc dziewięćset czterdziestego lutego czterdziestego roku dwudziestego drugiego lutego. Między innymi mój katecheta, ksiądz Marian Jaroszek z Żałego. To tam są, tam jest pamięć o tych wszystkich synach i córach tej ziemi. Dziękując za to, że jesteście.
Za to, że jesteście Państwo. I za to, jak mam nadzieję, że wszyscy pójdziemy pod ten pomnik, aby głośno zaśpiewać trzy zwrotki polskiego hymnu i powiedzieć: nie odrywaj się, synu, od ziemi rodnej. Nie odrywaj się od tej przeszłości, od naszej przeszłości, od polskości. Trzeba się tej polskości, tej tożsamości naszego narodowego jestestwa trzymać sercem i rękoma, tak jak ongiś czynił to Drzymała. Na koniec cóż powiedzieć? Konstatując również to, co usłyszeliśmy w homilii w czasie mszy świętej. Polska opuszczona, skłócona, może się nie ostać. Dziękuję.
Bardzo serdecznie dziękuję wszystkim za przybycie, za wspólną modlitwę, za uczestnictwo w tych patriotyczno-religijnych uroczystościach. Miłego dnia wszystkim życzę.